A więc tak, nagrywam to, bo pewnie będę musiał opowiadać setki razy, tak jak po Kambodży, bo znowu nas okradli. Więc nauczony doświadczeniem nagram to i będę wysyłać, jak ktoś będzie chciał wiedzieć, co się stało. Jesteśmy teraz w Jambiani. A poszliśmy sobie rano do sąsiedniej wioski, 7 km z buta, Paje, jakoś tak się nazywa. Taka bardziej kitesurfingowa i tak dalej, nowa wioska. No i tam stwierdziliśmy po 2 godzinach, że będziemy jeść. No i poszliśmy zjeść. Poszliśmy do knajpki, zaprowadzili nas ludzie tam do knajpki, której zamówiliśmy sobie żarcie i tam weszliśmy w dyskusję z takim, znaczy zacząłem gadać z takim jednym, drugim typkiem o życiu, tam o pierdołach. Na początku chciał nam coś sprzedać, ale generalnie później już powiedzieliśmy, że w sumie to możemy sobie pogadać bardziej, nie? I historia wygląda tak, że gadamy, gadamy, nagrywa się na drugiej kamerce GoPro taki kadr z boku. Chciałem to nagrywać i w pewnym momencie przynieśli żarcie i ja patrzę, że no nie mam tego telefonu. Mówię, ja pierdolę. Włączyli, w ogóle przestałem jeść, bo tam są bilety, tam jest mój kontakt z bankiem w razie czego, tam są zdjęcia przede wszystkim, mnóstwo materiału takich tam, więc no wkurwiony, ale zacząłem biegać tam dookoła, zarzuciłem to żarcie, co jest grane. Znalazłem takich gości, którzy wpadli na pomysł, że przecież jest nagrane na kamerze, bo widzieli, że nagrywam na kamerze, to możemy zobaczyć. Może widać, kto tam był, kiedy to się mogło stać. No i zebrało się chyba z 7-8 typa z wioski, którzy byli przy nas, się przejęli tym strasznie, bo zależy im na tym, żeby była dobra opinia o mieście. Tutaj żyją z turystyki, jest bieda, nie? Więc tym bardziej, że to się stało w restauracji takiego gościa, który miał brata i oboje się zaangażowali w tym, że... bo to się stało na terenie restauracji, no to też czuli się zobowiązani. No i generalnie 3 godziny, w dużym skrócie, 3 godziny Siedzenia, poszukiwań tego telefonu na podstawie informacji zebranych z tej karty, którą w ogóle ktoś przyniósł, karta pamięci z tego drugiego aparatu została włożona do laptopa, ktoś przyniósł laptopa, oglądaliśmy filmy, tam w ogóle mega poruszenie i się okazało, że była taka postać, która chciała nam coś sprzedać w czasie tego, jak jedliśmy. Stała plecami do mnie, od takiego płotka, podszedł do mnie. Nawet go nie widziałem i zapytał się, czy coś tam do Darii, do Mirka, czy coś tam chcą kupić. Oni, że nie, nie są zainteresowani. Prawdopodobnie po prostu miał na wyciągnięcie ręki telefon, wziął i sobie poszedł, a ja to ogarnąłem gdzieś tam po 20 minutach, że tego telefonu nie ma. I akcja mniej więcej wyglądała tak, że siedzieliśmy i mieliśmy czekać. Oni mądrze też powiedzieli, żeby nie iść od razu na policję, bo gościu się spłoszy i tak dalej. Że oni znają tego gościa, bo jarają z nim sztof bardzo często i oni sami są zajebani, <laughs> tak powiedzieli, że są sami zajebani i będą wiedzieli, jak z nim pogadać po prostu, więc pójdą i go poszukają, bo tam było też dużo ludzi, którzy nie jara i oni sami tak między sobą nawet powiedzieli, weźcie, idźcie wy lepiej z nim pogadać, bo na bani to wy tam sobie lepiej pogadacie. I oni wymyślili taką strategię, że pójdą się z nim zjarać i pogadają, że tam Polak jakiś stracił iPhone'a, czy go nie znalazł, tam spod pierduchy, że tam coś tam, nie? No i pociągną jakąś rozmowę. Wyszło trochę inaczej, nie jarali z nim, bo gościu zniknął z wioski. To tam wioska ma chyba z 1000 mieszkańców, więc tam się każdy zna i tam już od razu wszyscy wiedzieli, że Polak zgubił telefon, a tak naprawdę był ukradziony, ale żeby nie budzić takich złych nastrojów w mieście, że są złodzieje, to powiedzieliśmy, że ja go zgubiłem. Żeby temu komuś było łatwiej go oddać. Bo wiadomo, jak kradzież, to od razu tematy policja, tam różnie może turyści odjebać, nie? Więc generalnie po 3 godzinach takiego siedzenia oni mówili, że pewnie go znajdą. Tak przychodzili co jakiś czas z nowymi informacjami, że teraz wyjechał, że tu go szukali i tak dalej. No i po 3 godzinach przyszli i powiedzieli, że gościu chce 50 dolków za to, nie? Znaleźli po prostu gościa. Wyjaśnili mu, że nic z tym telefonem nie zrobi, bo jest poblokowany i że żeby go jakby oddał i że jestem w stanie zapłacić, nie? No cenę jakby on ustalił, już mi się nawet nie chciało targować. No i wsiedliśmy w taksówkę z tego Paje odległego o 6 km przywieźli nas ci nasi znajomi, którzy znali tego gościa i ten gość nie chciał się jakby ujawniać, wiadomo, nie?
Więc przyjechali z nami, daliśmy taksówkarzowi, którego wynajął tamten złodziej, wynajął, no po prostu powiedział: taksówkarz, jedziesz z nimi, masz tu telefon i jedziesz z nimi po kasę, dajesz im tą kasę, dajesz im telefon i ci dadzą kasę i elo, nie? No i ostatecznie tak to się skończyło, że po 3 godzinach dostałem ten telefon, w którym są te zdjęcia, wszystko jest nienaruszone. Telefon był wyłączony przez 2 godziny, jakby ktoś się zastanawiał, czemu nie zadzwoniłem na swój numer, nie? Oni go wyłączyli. Ten gość, nie wiem, ilu ich tam było, co mnie ojebało, nie? No, także 200 złotych, ponad 200 złotych ta impreza mnie kosztowała, ale mam telefon, nie jestem jakoś, kurwa, nie wiem, zasmucony, po prostu kolejna sytuacja, z której wyszliśmy zwycięsko, małym kosztem, bo to nie jest akurat taka wielka kwota za te zdjęcia, za te wspomnienia, za ten telefon, który jest wart prawie 2 koła. No jest jak jest, nie? Natomiast atrakcja kolejna, nie? Po wybryku w Monachium, gdzie mogliśmy tu nie dotrzeć, taka akcja, nie? No teraz zbiera się na burza chyba. Także kończę to nadawanie. Jutro jedziemy dalej i no i nic, no trzeba sobie radzić z problemami i tyle, nie? Ludzie nam pomogli. Zdjęcie mam nawet z tymi typami, oni bardzo chcieli sobie zrobić ze mną zdjęcie. Później się okazało, że ci, którzy nam pomogli. Później się okazało, że nasz kierowca, który nas wiózł z lotniska i będzie nas wiózł jutro na wycieczkę, to jest jeden z kolegów, najlepszy przyjaciel tego głównego wodzireja, który nam odnalazł ten telefon, nie? Bo on znał tego typa, który nam ukradł. I się okazało, że rzeczywiście on nam ukradł ten telefon, nie? Która jest godzina? 16. Akcja skończyła się o 15, a telefon, bo widziałem na filmie, ostatni raz miałem o 11:48. Czyli 4 godziny takiej nerwówki, ale jest git. Pozdro z Zanzibaru.